Halo. Ty jak z Paranormal Activity. Halo, jest ktoś tam? Co jest kurwa?
Dobry, dobry.
Pamiętaj, taki.
Fajny fotel masz.
Kurwa, ja rozmawiałem z typem i mi przełączyło. No co to ma być? Czemu tak?
No, są takie chamy właśnie, że przełączają. Ja nie wiem, są ludzie po to chyba, żeby tylko, wiesz, jechać sobie po ludziach, spojrzeć, nawet nie czeka aż się, wiesz, nawet nie czeka aż się wyświetli i jadą dalej, nie?
No,
No, a
no poczekaj, bo ja niby z jakąś...
ja tutaj siedzę i kombinuję, jak tutaj ustawić, bo nic nie widzę w kamerce, nie? I mam czarne tło i nie wiem, co jest.
No, ja rozmawiałem z jakąś niby i mnie przełączyła, bo mówiła, że klnę, ale ja nie klnę.
No.
Paweł, nie do ciebie mówię. O,
Czekaj, zapalniczka spadła. Moment.
co to tam jest z tyłu? Weź, bo ja się boję.
Co?
Ja się boję. Tam z tyłu coś jest za tobą. Nie odwracaj się. O kurwa, zabiję ciebie.
Nie, nic nie ma.
No tam się świeci coś, takie dwa oczy.
Nie ma nic. Czekaj. To czekaj. Bo ja naprawdę nie widzę, ja mam u siebie czarne tło, czekaj.
No dobra, dobra. Kurwa, stary. No p***ole.
Nic nie ma.
Chłopie, byłeś koło tego.
Naprawdę.
Byłeś tam koło tego.
Nic nie ma.
Ej. Tam byłeś koło ciebie, tam takie świeci, czerwone oczy ma.
Na bank.
Stary, ja się...
Nie, nic nie ma, no patrzyłem.
Kurwa, no właśnie widziałem, nie wiem.
Nic nie ma. Tylko mówię, nie umiem ustawić w kamerce, w przeglądarce, nie?
Ty, no otwierają się drzwi, no stary.
Jak się drzwi otwierają? Zamknąłem przed chwilą.
No kurwa, weź, ja się boję, dobra. Siema, serio, się zaraz zesram, kurwa.
Co?
Ja już muszę się umyć, bo mi stara przyjdzie i mi wyjebie liścia, wiesz, jak to będzie, nie? No kurwa, weź, bo się boję, dobra, się, ja i...
Co? Nie ma.
No patrzysz się na to, no.
No nie ma nic. Ściana jest. Poważnie.
Kurwa, dobra, bo mi chuja mi robisz,
Ja nie, czy ja wyglądam na tego, co cię w chuja robi? No poważnie.
Kurwa, co ja tam widzę?
O kurwa, zamknęło się. Ja pierdolę.
Teraz już nic. Nie otwieraj, bo tam to jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, poszedł po to. Kurwa, ja się boję, weź spierdalej.
Ja nie wiem. Jezu.
No tam, tam.
Nie wiem, nie wiem co jest. Nie wiem. Ej, teraz to mnie wystraszyłeś. Teraz ci się udało.
No serio tam było, stary, takie dwa oczy, byłeś koło tego przed tobą, jak ty tam stałeś na tym korytarzu, to przed tobą jakieś wielkie... O kurwa, sorry. Wielkie, takie, kurwa, czerwone, teraz już nie. No kurwa, stary, ja idę, dobra.
O kurwa. Teraz się boję.
Dobra, weź, serio, nie kłam mnie.
Teraz się boję. Ej, poważnie.
No widzę.
No nie ma nic! No nie ma, no jak byk, nie ma nic.
Kurwa, dobra.
Ściana jest.
Dobra, ja idę. Jak coś drugi raz jak ciebie spotkam, to będziemy rozmawiać.
No ściana jest. Dobra.
Nie kłam, nie kłam. Siema.
Dobra, na razie, trzymaj się, cześć.
No tam przewróciło się coś, pojebane.
No wróciło, dobra.
Wysoko nie jest. Najwyżej sobie ten. Sobie coś połamię, ale to nic. O kurwa.
Ale super.
No nie to patrz.
Wow. Fajne.
Ale ja bym chciała usłyszeć, jak gra.
No. Podoba mi się, graj, graj.
Ty górnik, siema.
Co górnik siema, przez tego górnika tylko mnie nie skipnąłeś, wreszcie mogę z kimś pogadać. Teraz mogę wyłączyć.
No, a co, skipują cię wszyscy?
No skipują mnie, jak widzą, wiesz, nie widzą nic na głowie, to ich to omija.
A co to było? Ty, co to było?
Co? To płomień.
Co to było? Co ty zrobiłeś przed chwilą? Ej, kto...
Płomień.
Co jest kurwa? Ej, drzwi ci się same otworzyły, chłopie.
Co?
Drzwi ci się same otworzyły.
O kurwa!
Co się stało? Halo? Halo? Co jest kurwa? Halo? Ty, jak z Paranormal Activity. Halo, jest ktoś tam? Co jest kurwa? Co to kurwa jest? Co jest ty? O ja